Siemanko wszystkim, ja jestem Adrix, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. W dzisiejszym odcinku będę chciał rozpocząć hodowlę grzybów, yy, też sadzonek ryżu i będę chciał w dzisiejszym odcinku yy, usuwać chwasty, dlatego też, dlatego też kupiłem ten tutaj chwastownik marki Pottinger. No troszeczkę musiałem na niego wybulić, ale na pewno mi się tutaj przyda. Więc tak, zacznę od, zacznę od, od uprawy grzybów. No i tak, wodę już tutaj wlałem poza odcinkiem. Yy, Okej. No i dobra, już tutaj yy, rozpoczęła się produkcja yy, jednego rodzaju grzybów i drugiego. Okej. No i tak, tu jest ustawione na początku, no i tutaj jest ustawione oryginalnie przechowywanie. Ja będę chciał ustawić na sprzedaż automatyczną. Dlaczego? Ponieważ nie mam jeszcze, nie posiadam jeszcze ciągnika z turem. Jeżeli będę miał, jeżeli będę mieć ciągnik z turem, ustawię tutaj przechowywanie. Ale póki nie mam ciągnika z turem, ustawię sprzedaż. No, woda jest cztery tysiące litrów, czyli tyle samo. Yy, co ja w ogóle mówię? Jakie tyle samo? To jest maksymalna, maksymalna, yy, no maksymalna ilość tutaj, ile może być tych, ile może być tutaj tego, tej wody, więc woda jest tutaj na maksa. Teraz jedziemy wlać wodę do, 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 do następnej szklarni. Aha, tutaj kupiłem też sobie zbiornik na wodę, ale później go sprzedam. Pewnie poza odcinkiem, a to... A dlaczego to później się dowiecie. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego ten zbiornik sprzedam, to oglądajcie odcinek do końca. Dobra. Tutaj jest właśnie szklarnia na sadzonki ryżu. No i zaraz zobaczymy, ile tutaj potrzeba tej wody. Okej, jeszcze mniej niż do tamtej szklarni, okej. Dobra. Tutaj też ustawię automatyczną sprzedaż. O ile się da. Ale powinno się dać chyba, nie? Tak, da się. Dobra. No. Więc tutaj też już tutaj też już produkcja rozpoczęta. Dobra, to teraz możemy przejść do usuwania chwastów. No i dobra, też mam trochę tematów. Yy, trochę mam tematów do pogada-, do dzisiaj do omówienia. Trochę mam właśnie do pogadania w dzisiejszym odcinku. Okej, tą beczkę na razie zostawię tutaj. Później ją tam gdzieś zaparkuję ładnie, ale na razie niech stoi tutaj. Yy, Okej, dobra, podczepię już chwastownik. A, i zapomniałem się przespać poza odcinkiem, więc zaraz to zrobię.
Się prześpię. Dobra, chwastownik podczepiony. Okej. No, mam y, takie trzy, takie całkiem spore tematy do omówienia w dzisiejszym odcinku. Aha, jeszcze zanim to, to poza odcinkiem y, sobie zrobiłem kontrakt na, na prasowanie słomy na polu numer siedem. I w tej chwili będę chciał odebrać pieniądze. Okej. Na pewno wykonywanie kontraktów będę chciał pokazać yy, w jakimś, w jakimś yy, odcinku, ale jeszcze nie wiem do końca w jakim. O, i zobaczcie, ile zarobiłem. No, trochę się narobiłem, ale nie jakoś, nie jakoś, nie jakoś bardzo. Znaczy, jakoś, no trochę mi zeszło, jakieś takie, nie wiem, pół godziny, niecałe, dwadzieścia minut, coś takiego. Bo no całkiem spore pole było, trochę było prasowania tej słomy, ale mi się wydaje, że no, nie liczyłem, ile mi to zajęło, ale mi się wydaje, że jakieś dwadzieścia minut, coś takiego. Dobra. Prześpimy się. No i tak, właśnie wykonywanie kontraktów będę chciał pokazać w jakimś następnym odcinku, ale właśnie jeszcze nie wiem do końca w jakim, ale na pewno będę chciał to wam pokazać. Dobra. Okej. Chwasty mi już urosły. Rzepak jest właśnie w fazie wzrostu. Dobra. No i tak, przejdźmy może do tych tematów. Mam trzy takie tematy. I tak, pierwszym tematem jest y, komentarz od widza. Drugim jest y, drugim jest y, nowy, nowy update do F S A dwadzieścia pięć. A trzeci to oficjalne, nowe, nowe oficjalne mody od Giants Software, które pojawiły się na ModHubie w dniu y, wyjścia aktualizacji. No. To dobra, to od czego będę chciał zacząć? Od, od czego będę chciał za-, zacząć? Yy, chyba będę chciał zacząć od widza. Yy, od, od komentarzu od widza. I tak, yy, widz się nazywa yy, ta osoba V dwa. No i tak, pod poprzednim odcinkiem on napisał tak, czekajcie, bo teraz będę czytać. Yy, polecam ci iść w produkcję mąki lub produkcji desek z drzew, które są na twoim, na twoich terenach. Mógłbyś także iść w produkcję grzybów obydwu rodzajów lub po prostu tradycyjne szklarnie. P S. Wodę możesz brać z zalanego pola ryżowego za darmo. Powodzenia, powodzenia w grze. No. Dlatego będę chciał sprzedać właśnie ten zbiornik na wodę, bo tam, tam woda, tam wodę muszę kupywać. A tutaj wodę dostaję za darmo. Więc no, bardzo fajne. Bardzo fajne. Nie wiedziałem o tym, więc dziękuję tej osobie V dwa. No i tak, właśnie, właśnie grzyby, właśnie produkcję grzybów już rozpocząłem w tym odcinku. Też rozpocząłem właśnie produkcję sadzonek ryżu. Też, od, też jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o, y, o sadzonki ryżu, też mi ktoś, ktoś mi kiedyś powiedział, że to jest właśnie bardzo opłacalne, więc dlatego też to rozpocząłem, produkcję tych sadzonek ryżu. No. No i produkcję desek mąki raczej też będę chciał zrobić. I też y, napisałeś, że y, drzew, które są na, na, na moim terenie. Tak, na moim teren- na moich terenach są właśnie drzewa. No i, i tak planowałem jakąś wycinkę, ale jak mówisz, że y, ten, że, że deski, że produkcja desek jest taka opłacalna, no to okej. No to okej. Mogę rozpocząć produkcję desek. Okej. Mąki też raczej rozpocznę, ale mi się wydaje, że zacznę od, od desek. No, więc temat y, od widza mi się wydaje, że, że, już, że już wszystko powiedziałem. Jeżeli chodzi o właśnie, jeżeli chodzi o, o ten komentarz, co chciałem powiedzieć. Dobra, to teraz przejdźmy do, może do nowej aktualizacji, do, do aktualizacji, która właśnie wyszła we wtorek? Chyba we wtorek wyszła aktualizacja do... O, ho, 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 ho. Ostrożnie. We wtorek albo w poniedziałek, już zapomniałem nawet. Ale wyszła nowa aktualizacja z numerkiem chyba jeden trzy? jeden kropka trzy chyba wyszła, tak. Chyba jeden kropka trzy? Tak, mi się wydaje, że jeden kropka trzy. Z numerkiem, z numer, z numerkiem jeden kropka trzy, tak mi się wydaje. Yy, no i tak. Co w tej aktualizacji się zmieniło? Po pierwsze, jeżeli rozpoczynamy, jeżeli rozpoczynamy rozgrywkę, jesteśmy, wiecie, w menu, kariera i wczytuje nam się save, to pod tym, to pod tym, pod, pod tam procentami, w jakich procentach się, się już y, za, załadowała gra, mapa w ogóle, to teraz piszę ładowanie pojazdów, ładowanie mapy, yy, no, więc yy, to takie, to takie fajne nawet. No nie, może nie jakieś, to nie jest jakaś duża zmiana, że ona była bardzo potrzebna, ale w sumie nawet, nawet w sumie to było fajne, fajne. Drugą, drugą nowością jest, mm, czekajcie, tylko muszę odwiedź. O, tutaj, tutaj będzie bardzo dobrze to widać. Przed tą aktualizacją, jeżeli szliśmy ro- naszym rolnikiem po, no wiecie, jakichś długich roślinach, to one się nie uginały. Jeżeli jechaliśmy ciągnikiem, uginały się. Ale jeżeli szliśmy rolnikiem, no to one się nie uginały. Na szczęście w tej, na szczęście w tej aktualizacji to poprawili. I zobaczcie, ładnie już się wszystko ugina, więc, więc to jest bardzo fajne. Bardzo fajnie, że to, że to dodali. O, jeszcze, jeszcze lepiej to będzie widać w kukurydzy. O, zobaczcie, jak to się fajnie teraz ugniata. O, a wcześniej właśnie po premierze tak nie było i tak było, to byłem trochę zdziwiony, dlaczego tak nie było, ale na szczęście już to w tej aktualizacji dodało.
Plus jeszcze co jeszcze zostało dodane? Ym... Aha, jeżeli rozpoczynamy mm, tam rozgrywkę, no to jest tam, możemy wybrać mody i mody możemy wybrać i, i ten, i, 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 i dodatki, nie? Tak jak jest, jest jakiś dodatek, to teraz jest dopisek D L C. Tak po prostu dodali coś takiego i w sumie nawet fajnie to wygląda. Wiecie, to jest takie, taka pierdółka, nie? Że to no, tak naprawdę to nie jest, to nie było bardzo potrzebne, nie? Ale jak dodali, to spoczko, mi się podoba. Yy, co jeszcze dodali? Yy, co jeszcze zauważyłem takiego? Yy, a, trochę zmienili z G P S-em, znaczy te linie trochę zmienili, bo one teraz czasami im, im, jest, im jesteśmy bliżej linii, to one są teraz takie przerywane, to też taka popierdółka, ale, ale w sumie tak fajniej to w sumie wygląda, jak są takie przerywane linie. Yy, coś tam jeszcze dodali. Coś tam jeszcze dodali, co zauważyłem. Pe- tam pewnie na oficjalnej stronie jest lista zmian, ale nawet jej nie czytałem. Tak mówię tylko to, co, to, co mi się udało zobaczyć, jak grałem. Yy, coś chyba, o czymś jeszcze chyba nie powiedziałem, nie? Tak mi się wydaje, że o czymś jeszcze nie powiedziałem. A coś zobaczyłem nowego. No nie wiem, ale chyba coś jeszcze nowego było. Możecie sobie zobaczyć tą listę zmian. Pewnie ona jest na, na oficjalnej stronie. Ja tam jej nie patrzyłem, ale pewnie jest, więc możecie, możecie sobie ją zobaczyć. Tą listę zmian. Yy, Okej. W ogóle, co zauważyłem, że praca z tym chwastownikiem jest bardzo szybka. Po pierwsze, że jest szeroki, a po drugie, prędkość, z jaką się jedzie z tym chwastownikiem, jest bardzo duża. W dwudziestce dwójce to było dwanaście na godzinę, tutaj jest chyba dwadzieścia dwa, nie? Gdzie, gdzie to jest? Yy, to jest chyba dwadzieścia dwa prędkość pracy. Yy, dwadzieścia pięć nawet. A bo mam trochę zepsute, zepsuty ciągnik. Ale zobaczcie, z tym dwanaście, ten dwanaście, ten dwanaście, ten dwanaście, ten dwadzieścia pięć. Ja cię kręcę. To naprawdę jest bardzo, bardzo wydajny. Yy, yy, to naprawdę jest bardzo wydajny, wydajny chwastownik. Naprawdę spoko, spoko. Naprawdę ten chwastownik to jest mój ulubiony chwastownik w tej grze. Naprawdę. Bo aż z prędkością dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę możemy usuwać chwasty. No normalnie. Jak mi ktoś powiedział, jak grałem jeszcze w dwudziestkę dwójkę, że w dwudziestce piątce będzie chwastownik, którego prędkość maksymalna jest dwadzieścia pięć na godzinę, to bym nie uwierzył. Jak tutaj wszystkie, jak tam były wszystkie dwanaście na godzinę, a tutaj dwa, a tutaj pyk dwadzieścia pięć. To bym aż nie uwierzył, ale dodali taki chwastownik i mi się to oczywiście bardzo podoba, ponieważ to usuwanie chwastów naprawdę mi szyb-, szybko mi zleciało. Dobra. Okej, to co ja mam jeszcze tutaj do roboty? Muszę coś tutaj czymś się jeszcze zająć, bo Mam jeszcze temat do omówienia, jeżeli chodzi z modami. Mm, to czekajcie, może ja bym jakiś kontrakt właśnie zrobił? Dzisiaj? <laughs> Może bym pokazał to wykonywanie kontraktów dzisiaj? Kurczę, no. Może bym pokazał dzisiaj? Albo nie. Wiem. Wiem, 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 wiem. W następnym odcinku raczej będę chciał zająć się nawożeniem. Mm. Raczej będę chciał naw- zająć się nawożeniem. Więc podjadę sobie pod sklep, kupię już rozsiewacz. W sumie czemu nie? I w tym czasie będę po prostu mówić o tych, o tych modach. No więc tak, co zostało dodane? A, to będę tak w sumie, tak średnio będę jechać, ale okej. Co zostało dodane? Po pierwsze został dodany, a tutaj sobie wejdę i tutaj będę wszystko, wszystko widzieć. Co zostało dodane? Po pierwsze został dodany kombajn A C O, A C O Ideal, mm, też w sumie Fendt Ideal, a tak naprawdę dwa modele. Po pierwsze taki trochę mniejszy, Ideal Paralevel i zwykły Ideal, no i też Massey Ferguson Ideal Paralevel i Massey Ferguson po prostu Ideal. Do nich są tutaj oczywiście headery. No, więc fajnie, bo ja lubi, lubiłem te kombajny. Co zostało jeszcze dodane? Został dodany taki starszy John Deere. No, pamiętam, on taki, no taki całkiem, całkiem jest. No, taki, on mi się tak średnio podobał, ale w sumie darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Tu już mamy dwa y, takie starsze John Deere'y y, z dwudziestki dwójki. Dobra. Plus jeszcze został dodany y, tak, ten właśnie taki trochę mniejszy model, y, ko-, mniejszy kombajn John Deere'a, bo tutaj mieliśmy ten, ten taki duży, duży, duży kombajn John Deere'a, a tutaj dostaliśmy taki, taki mniejszy, więc spoko, spoko. Do niego oczywiście headery. Co zostało jeszcze dodane? Został dodany taki, ten taki malutki pojaździk marki, marki John Deere, to też bardzo fajne. Co zostało jeszcze dodane? Yy, chyba ta talerzuwa została dodana marki Kverneland. O, taka fajna. No więc spoko, spoko, spoko. Ale wydaje mi się, że jej nie było w dwu-, w dwudziestce dwójce, tak mi się coś wydaje. Okej, więc to chyba wszystko. No. A reszta to są te mody, co wcześniej były już. Okej. A to od razu może kupię ten rozsiewacz, czekajcie. Rozsiewacze. No i tak.
Tutaj pewnie się zdziwicie, bo będę chciał kupić ten rozsiewacz. Do takiego ciągnika będę chciał kupić taki rozsiewacz lejkowy pod trzydziestkę normalnie. Ale zobaczcie, jaki on jest opłacalny. dwa tysiące euro tylko, a ten dwadzieścia pięć. A no, no niby mam czterdzieści dwa tysiące euro, ale kurczę, kupię sobie ten rozsiewacz, bo raz, że w sumie chciałbym z niego sobie skorzystać, bo to w sumie ciekawe, że Giant Software dodał ten, ten, ten rozsiewacz, więc w sumie będę chciał z niego skorzystać w sumie, czemu nie? Czemu nie? W sumie skorzystam z tego rozsiewacza, więc sobie go kupię i naprawdę na tym mocno zaoszczędzę. Dobra, to jedziemy po niego. Naprawdę na tym rozsiewaczu zaoszczędzę bardzo dużo, bardzo dużo. A on, a on rozsiewa nawóz na szerokości czternastu metrów, więc no, na moje pola to wystarczy. Nie, nie potrzebuję rozsiewacza, który rozsiewa czterdzieści dwa metry. Na moje pola starczy. Na moje pola te malutkie, początkowe starczy czternaście metrów. Starczy, słuchajcie. To i tak będzie szybko schodzić to nawożenie, więc kupiłem sobie ten rozsiewacz. No taki naprawdę mały. Jak pod ten ciągnik to aż za mały, aż to, no, jak pod ten ciągnik to aż za mały, ale czemu nie? Można. Ale, ale czemu nie? Chociaż, chociaż z tego rozsiewacza skorzystam i naprawdę dużo na tym zaoszczędzę, że właśnie kupiłem ten rozsiewacz. W przyszłości oczywiście go sprzedam, no bo też trzeba będzie kupić jakiś rozsiewacz do wapna. Znaczy jakiś. Jest tylko jeden rozsiewacz do wapna tutaj. Marki Bredal. No i raczej trzeba będzie go kupić. Kiedyś. No. Ale na razie, na razie chcę trochę zaoszczędzić pieniędzy. Po pierwsze na... Yy, po pierwsze na... na jakiś drugi ciągnik. Bo mam, mam, mam na... Jezus, co, co ja tu... Mam, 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 no. Mam, mam, słuchajcie, na razie tylko tego, tego Eiko. Jeden. Jeden mam, słuchajcie, tylko ciągnik. No tragedia, więc muszę sobie kupić jeszcze, jeszcze jakiś, bo... No, chciałbym... Chciałbym też trochę pozatrudniać pracowni- pracownika, nie? Znaczy wiecie, chciałbym na przykład zrobić coś takiego. Spłuchnię na jednym, na jednym polu glebę. Nie. No to chciałbym zatrudnić pracownika, żeby na tym polu już siał. A ja bym w tym czasie spłuchniał glebę na następnym polu. Ale nie mogę czegoś takiego zrobić, bo mam tylko jeden ciągnik. No tragedia. Muszę, muszę na pewno sobie kupić jeszcze, jeszcze jakiś, yy, jeszcze jakiś ciągnik. No kurczę, ten rozsiewacz to... No ale dobra. Niech będzie. Niech będzie, kurczę, taki polski rozsiewacz. Normalnie pod trzydziestkę, a, go, a ja go do sto sześćdziesiąt konnego ciągnika podczepiam. No, nieźle. Nieźle, nieźle, ale dobra. Na sam początek wystarczy.
Na sam początek wystarczy. A czemu tu nie ma animacji rozsiewania? Co to ma być? Chyba że to nie jest mój teren. No dobra, ale jak pojadę na mój teren, to się zobaczy. Dobra. No, trochę śmiesznie to wygląda, ale dobra. Niech będzie. No kurczę, naprawdę mnie Giant Software zdziwił, że dodali taki rozsiewacz. Po trzydziestkę normalnie. Po trzydziestkę. Pach! Dali go tutaj do, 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 do dwudziestki piątki. No, bardzo ciekawe. Bardzo, ale to bardzo ciekawe. Bardzo, bardzo ciekawe, no. Hmm, więc sobie w sumie z niego skorzystam. I po raz kolejny powiem to, że naprawdę bardzo dużo na tym zaoszczędzę. A naprawdę muszę sobie kupić jeszcze jakiś ciągnik, bo no tragedia. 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 Muszę koniecznie sobie kupić jakiś ciągnik. Koniecznie. Okej, słuchajcie, w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Ja już tutaj wrócę sobie, no już bardzo blisko jestem gospodarstwa, więc już tutaj zaraz, zaraz będę na gospodarstwie. Okej, czyli w tym, okej, więc ten odcinek chciałbym już zakończyć w tym momencie. Jeżeli on się Wam podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę i zapraszam na następny odcinek, w którym będę, będę testować ten malutki rozsiewacz. Na razie.